Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. I dzisiaj, tak na wstępie, jak w wielu ostatnio filmach, chciałem Państwa zaprosić na takie święto Japonii w Warszawie, w Polsce. I jest nim Samurai Weekend. Jest to wspaniała okazja, żeby się tak wtopić i wczuć w klimat Japonii, niekoniecznie tej tradycyjnej, być może również tej współczesnej. Są to po prostu targi japońskie, których głównym organizatorem jest grupa eventowo-pokazowa Samurai Show, do której również ja należę. A dzisiaj chciałem Państwa zaprosić na taką dodatkową atrakcję, która tam będzie na miejscu. Obok wielu różnych innych atrakcji będzie między innymi prelekcja pana Adama Yamabusiego o Bushido, o drodze samuraja. Będą warsztaty z kokedamy, będą warsztaty z tworzenia lalek kokeshi, z malowania tuszem na wachlarzach, czyli tak naprawdę z malarstwa sumie. I kaligrafii na przykład będzie uczył pan Ryotaro Sakamoto, który od 15 lat mieszka w Polsce i prowadzi szkołę języka japońskiego, a również jest założycielem zespołu Amaterasu Taiko i będzie dawał koncert bębnów japońskich Taiko. Tak czy inaczej, ja od swojej strony i od strony Szkoły Samurajów chciałem Państwa serdecznie zaprosić na pokaz, którym my jakby urozmaicimy ten i tak już doniosły event i będzie to pokaz po prostu battodo, czyli szermierki japońskiej. Będziemy pokazywać kumitachi, czyli układy w parach. Będą Państwo mogli zobaczyć ludzi walczących w tradycyjnych japońskich zbrojach yoroi. Pokażemy również formy kata, to jest taki tradycyjny trening solo, typowo taka japońska rzecz. Kata wykonuje się zarówno w karate, jak i właśnie w battodo, jak i w wielu innych tradycyjnych sztukach. I co najważniejsze, pokażemy też użycie ostrego miecza japońskiego, czyli tameshi giri. Innymi słowy, trening cięć. Państwo zobaczą, jak ostrza ożywają w rękach prawdziwych mistrzów fechtunku. Do zobaczenia na miejscu i nie zapomnijcie, 7-8 czerwca, Dom Braci Jabłkowskich, Samurai Weekend. Do zobaczenia.